Czy wiesz, że skorpion to znak, którego albo się boisz, albo go podziwiasz? Oto 5 cech, które czynią go wyjątkowym. Lojalność do grobowej deski. Jeżeli skorpion cię pokocha, to na 100%. U niego nie ma półśrodków. Jest z tobą w radości, smutku i nawet przy apokalipsie zombie. Ale jeśli zdradzisz, nigdy ci tego nie wybaczy. Intuicja. Ma wbudowany radar na kłamstwa, dziwne energie i fałszywych ludzi. Czasem nie wie, czemu coś wie, ale ma rację i lepiej go posłuchać. Magnetyzm osobisty. Nie musi nic mówić, wystarczy, że spojrzy. Ma w sobie aurę tajemnicy, która przyciąga jak magnes. Ludzie chcą wiedzieć, co myśli, co czuje i kim tak naprawdę jest. Emocjonalna głębia. Skorpion nie bawi się w powierzchowne co tam. On widzi, czuje i przeżywa wszystko na maksa. Rozmowa z nim to psychologiczna głębia, która potrafi zmienić perspektywę. Determinacja. Kiedy coś postanowi, możesz już rezerwować miejsce na podium. Skorpion nie odpuszcza, idzie po swoje. Cicho, skutecznie i bez błysków fleszy. Po prostu robi robotę. Masz skorpiona w swoim otoczeniu? A może sam nim jesteś? Daj znać w komentarzu.